Zastanawiasz się, co dziś ugotujesz? Robot kuchenny Perfecto ci to ułatwi. Możesz tworzyć wyjątkowe potrawy bez wysiłku. Intuicyjny ekran dotykowy poprowadzi cię krok po kroku przez przepisy. Z aplikacją dostajesz tysiące darmowych przepisów do robota, które masz zawsze pod ręką. My Perfect Cocktail. To takie proste. Dbasz o zdrowie? Skorzystaj z funkcji gotowania na parze, dzięki której łatwo przygotujesz zdrowy obiad. A może lubisz robić słodkie wypieki? Zaskocz najbliższych i przygotuj im pyszne muffinki. Albo inny gotowy deser spośród setek przepisów dostępnych w robocie kuchennym Perfecto TRM-01 od MPM. A przepisów jest coraz więcej. MPM to My Perfect Muffin. MPM My Perfect Moment. Kiedy każdy nasz przepis staje się kulinarnym sukcesem.